Jak nazywa się największa kość w ciele człowieka? Kość udowa. Który kraj jest ojczyzną Ferrari? Odpowiedź to Włochy. Co jest odpowiedzialne za kolor oczu u ludzi? Melanina, bardzo dobra odpowiedź. Który z tych sportów jest najbardziej popularny w Stanach Zjednoczonych? Odpowiedź C. Futbol amerykański. Które z tych miast jest stolicą Tajlandii? Bangkok, bardzo dobrze. Który z tych autorów napisał Zbrodnię i karę? Fiodor Dostojewski, gratulacje.